Dobczyce, miasto liczące ponad 700 lat, położone w malowniczej dolinie Raby, kusi pięknymi widokami na Beskid Wyspowy i Pogórze Wielickie. To miasto wielowiekowej tradycji. O tej zaświadcza zabytkowe wzgórze zamkowe. Już w XIV wieku otoczone murami miejskimi, z których dzisiaj pozostały pięknie odrestaurowane fragmenty murów obronnych, bramy wjazdowej i baszty. Na wzgórzu wznoszą się ruiny średniowiecznego królewskiego zamku. W XV wieku mieściła się tutaj Akademia Królewiczów, synów Kazimierza Jagiellończyka, którzy naukę pobierali pod okiem księdza Jana Długosza. Mury tego zamku pamiętają odwiedziny takich koronowanych głów jak Władysław Łokietek, Kazimierz Wielki, Królowa Jadwiga, Władysław Jagiełło, Kazimierz Jagiellończyk. Okres świetności przeżywał zamek za czasów starosty dobczyckiego Sebastiana Lubomirskiego, który objął starostwo w 1585 roku. Z biegiem lat zamek popadł jednak w ruinę. W latach 60. XX wieku społecznicy dobczyccy rozpoczęli odgruzowywanie zamku. Obecnie w jego murach mieści się Muzeum Regionalne. Wzbogacone jest o skansen budownictwa drewnianego, znajdujący się na małopolskim szlaku architektury drewnianej. W skansenie odnajdziemy wiele cennych zabytków rękodzielnictwa, które wskazuje, jak duże znaczenie w dawnych Dobczycach miały cechy rzemieślnicze. Podejrzeć można także, jak dawniej żyli ludzie w gminie i w mieście. Miasto przeniosło się ze wzgórza w dolinę. Taka była konieczność. Piękny kościół na wzgórzu, w którym dzisiaj jeszcze odprawiane są msze, nie wystarczył wiernym. Wraz z nowym miastem mieszkańcy wybudowali nowy kościół, gdzie możemy zobaczyć piękne polichromie, a także cenną zabytkową pietę ze szkoły Wita Stwosza w ołtarzu głównym i chrzcielnicę.
Wśród sakralnych obiektów w gminie Dobczyce wyróżniającymi się są także zabytkowy romański kościół w Dziekanowicach. Świątynia jest jedną z najstarszych w Małopolsce. Mogła powstać na przełomie XI i XII wieku. Pieczę nad jej budową sprawował Kazimierz II Sprawiedliwy. W Stadnikach, w jedynej w powiecie wyższej uczelni, seminarium duchownym księży Sercanów, zwiedzić możemy, po wcześniejszych ustaleniach, zbiory przywiezione przez księży z misji. W centrum miasta turyści chętnie przystają przy pomniku kozy z brązu. To nieoficjalny symbol miasta, wokół którego udało się zintegrować mieszkańców całej gminy. Kozie poświęcony jest Dobczycki Wypas. Impreza, w czasie której ulicami miasta maszeruje parada kóz, wielkich postaci wybudowanych przez mieszkańców gminy, uczniów, przedszkolaków, uczestników zajęć w placówkach kulturalnych, członków stowarzyszeń. Ta i wiele innych wspaniałych imprez kulturalnych odbywają się wokół nowoczesnego, regionalnego centrum oświatowo-sportowego. Dzieci i młodzież z gminy mogą rozwijać tu swoje talenty muzyczne, sportowe, plastyczne. W gminie Dobczyce to Centrum Kultury.